W dolnym prawym rogu w kolorze pomarańczowym gra Bly. Bly obecnie przegrywa, no a wygrywa oczywiście Francuz Clem, Clement Desplanches z drużyny Liquid. Potężny zawodnik, z którym no na pewno Blyowi będzie ciężko urwać nawet mapę. Clem jest faworytem, ale właśnie jeszcze wracając, no bo tutaj formalności wiadomo, ale, ale ciekawi mnie, czy, czy to tak zostanie, że ty po prostu już pracujesz zdalnie, no i w sumie to nie musisz, bo po co masz przyjeżdżać? Tak, tak na dobro.
A, wiesz co, nie, ja wolałbym w biurze. Bo po pierwsze w biurze lepiej się sp- ja, ja generalnie rzecz biorąc ja jestem, ja jestem junior devem e, i zostanę nim pewnie do końca życia, ponieważ po pierwsze Tak, tak, tak.
A, jednak. Mhm. Ale piętnaście ka, także to możesz być i juniorem.
E, ale i generalnie zostanę z nim do końca życia, bo ja po prostu nie umiem, jestem naprawdę słaby. E, I jakby dla mnie plus siedzenia w biurze jest to, że mogę się odwrócić i się kogoś spytać, jak coś nie umiem.
Nie.
A tutaj muszę pisać na czacie i to jest jednak jakby, jakby czas odpowiedzi jest dużo dłuższy, co nie?
Mm. <laughs>
A czasami jest naprawdę taki liczony w dniach. Um, a druga sprawa jest taka, że po prostu ja niestety jestem straszny, jeśli chodzi o samoorganizację pracy. Ja, ja, się, ja się przyznaję bez bicia, jakby jak mam streamować, to wiesz, to musisz jakby, wiesz, przygotowujesz streama, no i musisz to zrobić, bo wiesz, że musisz to zrobić.
O, to ja też.
Jak już zaczynasz streamować, to musisz gadać, no bo jakby co, wyłączysz? A, a jak siedzę w domu i wiesz, i czuję, że nikt mi na ręce nie patrzy, to niestety ta wydajność spada. No nie będę, nie będę walił w głupa, bo tak to wygląda, nie?
No dokładnie.
Także ja szczerze powiem, że jak, jak ja mam siedzieć w domu, a mam siedzieć w biurze, to wolę siedzieć w biurze, ponieważ wiem, że, że nie mogę sobie włączyć, nie wiem, NetWars, prawda, albo nie wiem, YouTube jakieś, albo czegoś, bo ktoś stoi za mną i to widzi, nie?
Mm. Tak, tak.
Także, także to jest to.
Też pamiętam, znajomy też mówił, że zdecydowanie woli, też popracował i tak, i tak, i woli w biurze. No, a jednak to są koszty dodatkowe dla firmy.
No.
Firma teraz będzie, będzie chciała zdalnie. I jak żyć? No jak żyć? Widzę, że Bly uznał, że jak najkrócej, bo robi Roach Warren i albo wejdzie, albo nie wejdzie. E, taki all-in na szybko. Czemu nie? Może się akurat siądzie. Tylko że to jest jeden z tych wcześniejszych i naprawdę tych karakanów nie będzie sporo. Jeżeli Clem się dowie, o, jaki spryciarz z Blya, zobacz, zaczął fejkować, że niby Lair gra, a tak naprawdę my wiemy, jaka jest prawda. O! O, i niewidoczny był Roach Warren, więc teraz Bly oczywiście skasuje Lair, żeby odzyskać część pieniędzy.
Niestety.
Aż trzy czwarte, to nie mało. No i oczywiście teraz w karakany i na atak. Szybka piłka będzie.
Dostałem subskrypcję, what the hell?
No, podarował tobie Wiedźmin Geralt, zacny podarowywacz subów, jak widać.
Można tak robić? What the... O, dziękuję bardzo, ale...
Od samego Geralta.
Dziękuję bardzo, ale to jest tak trochę jak, jak kupowanie, no nie wiem, no... Nie wiem czego. Wódki abstynentowi, no to nie, to bez sensu, po co? Przecież ja tu, ja tu, ja tu jestem raz na trzy miesiące. <laughs> Nie no, żartuję.
Ale wpadasz i to się liczy.
No dobra, dzięki wielkie, dzięki.
Dziękujemy za suba.
Bliźniak po, po lat poleca być samozatrudniony, wtedy pracujesz szesnaście godzin dziennie, dokładnie.
<laughs> Coś o tym wiemy. <clears throat> Dobra, Roach Warren Dużo roachy, Ravager. No i bunkier.
Hmm.
Bunkier potrzebuje oczywiście Clem jeszcze zrobić.
Ale,
Ciekawe, że cyklona nie zagrał w sumie. Często się robi jednego cyklona.
ale zobacz, że robi Liberatora, robi tego, robi Siege Tanka, więc ja bym nawet powiedział, że coś z tego może wyjść sensownego. Znaczy ten Liberator to tak nie do końca, no bo jednak Ravagery to, to trochę zaklikają, chyba że właśnie masz tylko, masz tylko dwa. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze jakiś strzał poleciał. Więc nie jest najgorzej, ale z Siege Tankiem to już też już będzie całkiem nie najgorzej, bym powiedział. Okej, no dobra, ten Supply Depot to taki no mało trafiony.
<laughs>
Problem taka, że wymuszony, no bo on po prostu nie miał za bardzo tego. O, o, o! Może jakiś S C V, żeby Liberatora naprawiać? To nie wygląda aż tak źle, bym powiedział. O, to była dobra salwa.
Tak, i teraz dokończyć chcę oczywiście Clem Karakany, no i tego Ravagera też budującego, ale nie poszło. No nic, Clem póki co żyje, na pewno się utrzymał i nie ma stresa, aczkolwiek Bly przecież dronuje za tym wszystkim, on chce zrobić trochę obrażeń i po prostu kontynuować walkę. Liberator dalej niezniszczony i tak już pewnie pozostanie. O, okej, no ładnie trafił w Marina. Bly, a jak walczy, jak mikro... O, Clem, zobacz jeszcze z Siege Tankiem i Medivakiem zacznie czarować. No, Clem czasami naprawdę potrafi dwieście procent normy z jednostek wycisnąć. Tak, wydawałoby się, że już nikt by tutaj nic nie wykombinował, a Clem nagle zaczyna dodatkowo tańczyć albo właśnie tak mikrować, jak mikruje. Bly się wycwanił, bo przewidział chyba to, że Clem go, go będzie szukał. O, i teraz świetnie w Siege Tankę. Czy on zatańczył tymi Ravagerami przez chwilę? Miałem wrażenie, nie, chyba nie.
Ajajaj. Miałem wrażenie, że zatańczył, a z drugiej, że to może ta animacja tak, bo one tak dziwnie jakoś nogami gmerają, nie wiem co robią, tak jakby, nie wiem, trochę wygląda jak kot, który się przymierza do zrobienia dwójki, ale no właśnie.
Tak.
Dobra, no i to chyba będzie tyle na ten temat, jeśli chodzi o ten atak, dokładnie tak, ostatni Ravager spadł z, z klifu, potknął się troszeczkę i to tyle na ten temat. Także, o, jeszcze Liberator tutaj atakuje, całkiem nie najgorsze obrażenia, cztery dronki, zawsze coś, jeszcze może królową kliknie, to będzie super i w sumie chyba Bly nie, okej, dobra, zauważył. A, jeszcze drony się cofnęły, <laughs> więc można było kliknąć jednego, więc nie było źle. E, o, i teraz dosyć ciekawy atak, nie wiem, czy będzie chciał tutaj kliknąć Clem? Może ten jeden, znaczy nie, chyba nawet Kokona by nie zabił, więc nie było sensu.
Dokładnie, Siege Tank i tak by nie... No teraz nawet lepiej może by, że go wycofał, bo teraz może zdąży się rozłożyć, albo i nie! O, świetne wejście i na rampę. I teraz tego drugiego Siege Tanka musi szybko dopaść, ale S C V blokują dostęp. Tylko jeden Corrosive Bile spadł na czołg. Kolejne salwy są bardzo dotkliwe. Ej, Clem nie wierzę. Clem może przegrać na taktykę, którą no widział, wiedział, a i tak weszła. Pięknie.
To jest skandal. To jest, to jest minus gry z Blyem, że ty wiesz, co Bly zrobi, a tak przegrywasz. No, a właśnie, co do jeszcze pracy, to jakby, bo ktoś mówił, że robił zdalnie i jak pracował, to włączył Diablo dwa i już nie pracuje.
Dobra. <laughs>
Pozdrawiam. Ale nie, bo ostatnio mi szef tak właśnie, coś tam mówiłem, bo ja, ja z moim szefem, który tak naprawdę my się znamy z wcześniej, jakby to nie jest tak, że się poznaliśmy w pracy, się znaliśmy wcześniej, to ja mu, ja mu szczerze mówię, słuchaj, no Łukasz, mi się nie chce robić, no. Ja wiesz, ja cię lubię, Łukasz, nie będę ci ściemniał, no nie chce mi się pracować, nie?
Z domu.
I od pewnego, tak, nie w ogóle.
Aha, o, okej.
E,
<laughs>
No, <laughs>
<laughs> Szefie, nie chce mi się pracować. Ale w sumie pensja to tak jakby co będzie, tak?
no. No.
<laughs>
E, także no, a, a i, i wiesz, jakby od jakiegoś czasu, co jakiś czas mi, wiesz, mój szef wysyła es em eski albo coś takiego pod tytułem: Michał, pracujesz? Michał, pracuj. Michał, ile dzisiaj zrobiłeś? I ja na przykład wtedy, ja się w końcu zdenerwowałem i akurat ja nagrywałem jakiś filmik, bo, bo musieliśmy coś tam nagrać, e, niezwiązane w ogóle z deweloperką, e, bo jak jesteś deweloperem, to robisz wszystko, tylko nie, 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 nie to, co masz robić, co nie?
O.
E, I używałem swojego głównego kompa, nie pracowniczego, bo, bo tutaj nie ma premiera, niczego takiego, jestem przyzwyczajony, więc po prostu pomyślałem sobie, że zrobię to na głównym kompie, nie?
Mhm.
I akurat on do mnie napisał, nie? Michał, pracujesz? No i no to wiesz, ja tak patrzę, główny komp włączony, cyk, szybko włączyłem E V Online, prawda, zalogowałem się, statek w hangarze stoi, zrobiłem mu zdjęcie, wysłałem es em esem. <laughs>
Myślałem właśnie, że wyślesz mu jakiś pasek doświadczenia, że już, <laughs> już tyle zrobiłem.
No. No, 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 no. No i tylko dostałem es em esa zwrotnego: Michał, ja cię proszę. Także no. Ale no co, no. Jezus Maria.
Ale jeszcze nie zwolnił i chyba nie zwolni, skoro, skoro działa.
No, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze jest, jest okej, mam wrażenie, że jeszcze mnie nie zwolnią. Może jeszcze kilka miesięcy popracuję. Nie no, staram się przynajmniej robić, bo po prostu, wiesz, no fajna praca, fajni ludzie, nie?
Jest, jest niełatwo. Ale podoba mi się ta szczerość jeszcze. No nie chce mi się pracować i właśnie ekspię postać szefie, ale, ale jest szansa, że będzie godzinka, no bo, no bo wieczorem akurat będą patchować grę, no to nie da się grać.
No. Tak. No. Jak, jak tam, Michał, jak praca? A no, wbiłem platynę. <laughs> Trzy. <laughs> Okej.
Dobrze.
Okay. Co my tutaj mamy? No Bly jeden, zero, nie, jeden jeden jest, tak?
Tak, y, tak jest, jest jeden jeden.
jeden jeden, przepraszam bardzo właśnie. No dobra, Bly jak na razie trzecia baza. Z strony Klema druga baza i faktorka, zaraz zobaczymy. No tutaj nie ma żadnego, nie ma żadnego Roach Warrenu ani nic w tym stylu, więc może Bly bardziej normalnie będzie grał. Hehe. A, ciężko powiedzieć tak naprawdę, co tutaj Clem chce zagrać, bo jakby pierwszej gry nie widzieliśmy, po tej drugiej to tak ciężko stwierdzić, może będzie taka bardziej normalna.
Hmm.
Nie?
No ja po cichu liczę, że jednak Clem z Nibem się zmierzy, chociaż Bly na Niba też czasami produkują dzikie gry. No każdy scenariusz będzie na swój sposób fajny, oby tylko ten, kto wygra, dalej miał no po prostu podobny skill do przeciwnika, żeby gry były jednak zacięte. No ale póki co trzecia mapa jest standardem. Właśnie Bly czasami taką skazę łapie, bo, no bo czasami gra standard, tak jak tutaj, a nie, to każda gra nie jest proxy hatchu. A jeszcze jakiś miesiąc, a może raczej dwa, trzy temu to tak było właśnie, że co gra proxy, nie ma, nie ma przebacz, na Terran też proxy hatcha leciała, no i wiadomo, jakieś roach ravagery, dzikie kombinacje alpejskie. Kolejne heliony grane przez Klema.
No, no.
O i Roach Warren, dobrze. To mi się podoba. Ej, świetnie jest Zergling, bo on też wbiegł i na pewno Bly teraz zobaczy, że nie ma żadnego Fusion Core'a, nie ma szybkiego Battlecruisera. No i to jest jakaś wartość. Um, no, dalej, dalej robi e, oczywiście już tylko...
Tak.
A nie, zrobił sześć dron? Okej, to jest dziwne. Myślałem, że już teraz nie będzie robić dronek, tylko cała kasa pójdzie na Roache. Hmm.
Hmm, co dalej w takim razie? Bo no coś tam, coś tam Bly, no, no, no.
No Bly na pewno... No Bly na pewno myśli, jak zaatakować. Ale nie wiedziałem, że to jest na trzydziestu ośmiu dronach na dwóch ekstraktorach. No to już się dowiedzieliśmy.
Mhm. Sześć roachy w drodze, a tymczasem Clem robi trzecią bazę. To też nie do końca optymalnie, jeśli chodzi o obronę na, na Olina, który zaraz tutaj przyjdzie. Prawdopodobnie. No nie najlepiej. O mój Boże, on cały czas te roache tutaj puchnie to wszystko i to dosyć szybko. Okej, Heliony...
<laughs>
Heliony nie za bardzo. Najlepsze jest to, że on jakby bardzo dobrze odpędza te Heliony. One nie są w stanie w ogóle tutaj wjechać i o, jeszcze jakby dołem teraz przeszedł tymi wszystkimi roachami, albo tak, żeby Heliony tego nie zauważyły, no to już w ogóle poezja. I zaczyna mnóstwo zerglingów budować. Zauważył to wszystko teraz? Dobra, cofa się Helionami Clem, więc coś może widzi.
Tak, chyba, chyba uznał, że skoro nie było dron w trzeciej bazie Liberatorem, no to a, jest szansa, że jakiś atak się odbywa, więc sprawdził, wycofał się.
A, nie, nie, nie. Mhm.
No i robi bunkry Siege Tanka, oczywiście jest defensywa w drodze. No ale sprawa nie jest przesądzona, to w końcu Bly, jak Bly olinuje, to wiadomo, plus pięć do wielkości armii, do potencjału, aczkolwiek no pff, kurczę, ta barykada Klema dobrze wygląda, jeszcze Siege Tank się pojawi. Ciekawe, że Siege Tank zjeżdża na dół. No nie wiem, czy to jest dobra miejscówka, ale niech stanie, niech spróbuje. Może się uda. Wydaje mi się, że Ravagery mają dobry zasięg do tego Siege Tanka i teraz oczywiście w niego będzie strzelać Bly.
Mhm.
O, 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 jest, sięga, sięga. Ach, ale nie udało się zniszczyć, bo kolejne Ravagery nie strzeliły. I wyreperuje teraz czołg oblężniczy Clem.
Mhm.
Nice.
Tak. Tutaj jednak było troszeczkę za mało miejsca, więc nie wszystkie były w stanie podejść na zasięg, tak mi się wydaje.
Mhm.
No teraz będzie w stanie zniszczyć sobie tutaj supply. To jest akurat bardzo dobre, no bo po prostu więcej jednostek tutaj wejdzie. Tylko pytanie brzmi, czy Bly ma wystarczająco dużo pary, żeby tutaj wejść. Ravagery mają sześć zasięgu, więc są w stanie bardzo ładnie bić ten command center i też minus jest taki, że on nie może teraz złożyć siege tanka, no bo jak go złoży, to mu się może akurat okazać, okej, dobra, to ja cię teraz atakuję. A, i będzie bardzo nieciekawie. Okej, jest próba wejścia, jeden siege tank padnie natychmiastowo, no ten drugi trochę dalej, to jeszcze coś tutaj daje. O!
Bunkier utrzymany. No, ciężko. Teraz to już akurat jak jest Stimpack, bunkry i wszystko, to, to raczej z takimi, no, wątpliwymi liczbami Bly się chyba nie... No tak, no, teraz to w ogóle to Clem zaczął pchać, a nie yy, Bly. No i dokładnie ostatni Ravager tylko przeżyje. Hmm, trzecia baza Klema zaraz wyląduje. No dobra, tutaj Bly już widać, że zaryzykował, postawił wszystko na jedną kartę, nie robił dron za plecami, więc na pewno, no spróbuję jeszcze raz, ponowi atak. Niekoniecznie będzie to udane. O, skan do trzeciej bazy, ale zobacz, że Bly wysłał tam trochę dron z pierwszej bazy. Pewnie była jakaś rotacja w walce z Liberatorem i teraz Clem może mylnie ocenić, ocenić, że Ukrainiec tak naprawdę Trochę dron zagrał, on nie zagrał dron, cały czas jest na trzydziestu trzech i robi wojsko. Nawet ma więcej wojska w tym momencie. Czy jest jakiś... No kurczę, jedna rzecz mnie dziwi, że Clem nie ma żadnych czołgów na wzniesieniu, a przecież nie ma wizji Bly żadnej. Nie mógłby w nie strzelać korosywami bez, bez właśnie takiego Overlorda. O, teraz jest w końcu jakiś Siege Tank na wzniesieniu. Trzeci. No nic, to trzeba, trzeba próbować.
Mhm.
Muły do trzeciej. No Clem wygląda dość pewnie. Podoba mi się, że nie poleciał od razu wszystkim na kontrę, bo tu się by mógł właśnie znowu obudzić bez wojska. I atak Blya byłby podwójnie groźny.
Tak, tak. No Bly dalej ma więcej armii, workerów to ma dużo, dużo mniej, tak jak wspomniałeś właśnie. Zerglingi tak nie do końca, nie, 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 to zupełnie nie wychodzi. I do tego jeszcze mariny po prostu to przemielą. Jak już nie ma zerglingów, to nie ma co tankować obrażeń i ravagery no nie są zbyt wytrzymałe i to w zasadzie wszystko rozłożyło. No to już tak naprawdę musiałby perfekcyjnie zaatakować Bly, żeby ten atak wyszedł, a zaatakował tak no słabo. Najpierw zerglingi wybiegły, jakby on najpierw chciał zaatakować mariny, później chyba się zreflektował, przebiegł trochę w bok, cały czas był atakowany, później jakby skomitował do tego ataku i wyszło to w zasadzie, no nie wyszło to po prostu, więc...
Hmm. Tak, jeszcze jakiegoś Overlorda musiałby mieć, żeby zdjąć Siege Tanka na wzniesieniu, no ale nie było jak to mieć Overlorda, bo on cały czas na, na słabej technologii był, nie było Lera, nie było Versira. No nic, Clem się obronił, raz wyszło, raz nie wyszło, ostatecznie Clem oczywiście awansował, jest dwa do jednego dla niego w ćwierćfinale. No i jest właśnie Clem na Niba, to będzie pierwszy, pierwszy półfinał. Z reguły one równolegle lecą, no różnie może być, ale raczej równolegle. Więc pewnie wskoczymy do Niba Clema, który, którzy za, no, za chwilę powinni pewnie startować.